Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S&P 500 z piątkowego szczytu pojawiła się lokalna spadkowa korekta, która koryguje wzrost z tego dołka do tego szczytu. 38% zniesienia jest na poziomie 2425. Dzisiaj zabrakło do tego poziomu około 1,5 punkta. Potem rynek ruszył w górę. Myślę, że ten pierwszy ruch wzrostowy, który się tutaj pojawił, może oznaczać, że korekta się skończyła. Teraz to cofnięcie może być krótkotrwałe, korekcyjne i potem w dłuższej perspektywie po przebiciu tutaj tych oporów, te dwa dołki w okolicy 2,433. Zobaczymy atak na ostatnie szczyty na poziomie 2,439. Przebicie tych szczytów będzie oznaczało, że znajdujemy się w kolejnej fali wzrostu. Popatrzmy teraz na to wszystko w dłuższej perspektywie. Z dołka, który mieliśmy tutaj, pojawiła się jak dotąd fala pierwsza, potem długa korekta, fala druga, fala trzecia, <clears throat> korekta, fala czwarta. Przed nami jeszcze fala piąta, target 2,455, 2,460 to zakończy falę trzecią, potem czeka nas korekta i w dłuższej perspektywie kolejna fala wzrostu, target 2500, 2535. Na DAX-ie mieliśmy dosyć spore cofnięcie, ale myślę, że po obronie wsparcia na poziomie około 12,685 czekają nas tutaj dalsze wzrosty. Na polskim rynku doszło dzisiaj do dosyć sporego odbicia. No, co prawda mieliśmy ostatnie dni z kolei dosyć słabe. <clears throat> Tutaj próba przełamania tych dwóch bardzo ważnych dołków się dzisiaj rano nie udała, doszło do odbicia. No i zobaczymy w dłuższej perspektywie, czy rynek będzie w stanie pokonać najpierw poziom 2360, a potem ustanowić nowe szczyty, bo może się okazać, że będziemy mieli tylko lokalne odbicie i potem w dłuższej perspektywie kolejny ruch w dół, ta dłuższa perspektywa to kilka tygodni. Teraz przechodzimy do euro-dolara. Tutaj z kolei mieliśmy dzisiaj przed południem spory spadek, potem obrona wsparcia w okolicy 1,1240, rynek ponownie ruszył w górę. Możliwe, że zaatakujemy tutaj ten szczyt, jak również i ten opór na poziomie 1,1280. Próba przełamania tutaj tych oporów może się nie udać i w efekcie rynek może ruszyć w dół. Jeżeli byśmy przebili poziom 1,1240, otwiera się droga do poziomu około 1,12. Należy również pamiętać, że możliwy jest taki scenariusz, że po tych wzrostach, które żeśmy mieli wcześniej, z tego tutaj dołka, mamy już pełną pięciofalową strukturę, tutaj mamy pięciofalowy układ i rynek jest gotowy do poważniejszego tutaj ruchu w dół, który może potrwać nawet kilka tygodni.
Dolar do złotego. Jesteśmy bardzo blisko bardzo ważnych, silnych wsparć między 3,65 a 3,70, więc jeżeli się rozpocznie jakaś korekta na dolarze, czy też korekta na euro-dolarze, powinniśmy zobaczyć tutaj poważniejszy ruch do góry. Na złocie dotarliśmy do oporu silnego na poziomie 1295, ponieważ tutaj mamy z tego szczytu spadek, to z tego dołka można byłoby wyznaczyć ruch wzrostowy w ten sposób, że mamy tak falę pierwszą, falę drugą, fala trzecia. Możliwa to jest jakaś lokalna korekta, fala czwarta, potem jeszcze nowy szczyt. Po pojawieniu się pięciofalowej struktury trzeba być tutaj ostrożnym, bo może się rozpocząć realizacja zysków. Przełamanie tego ważnego oporu na 1297 może nie być łatwe. Więc możemy wejść <clears throat> w jakąś dłuższą korektę. Ropa. Na ropie z piątkowego dołka doszło do sporego odbicia, potem cofnięcie z powrotem, tutaj jakaś konsolidacja. Wygląda na to, że w perspektywie krótkoterminowej należy spodziewać się tutaj jakiegoś ruchu wzrostowego. Na razie cały układ spadkowy z tego szczytu jest taki, że mamy tak falę A, falę B i potem tutaj falę C. Więc czekamy na odreagowanie wcześniejszych spadków. No i to na chwilę obecną wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jak zwykle we wtorek o 18:00. Omówienie sytuacji na najważniejszych instrumentach i w podsumowaniu tego szkolenia będziemy mieli trzy pomysły na przeprowadzenie transakcji. Do usłyszenia.